Siemaneczko wszystkich, witam wszystkich na kanale, ja jestem Gamingowy Wojciech i przechodzimy sobie do kolejnego materiału. Yy, na wstępie chciałbym yy, przeprosić, gdyż yy, nie było dosyć długo nic na kanale. Jak widzicie, mamy tutaj nowe twarze w zespole, także mamy tutaj tego upragnionego Kyliana Mbappe, mamy także Neymara, mamy nową ikonę w środku pola, którym został Clarence Seedorf. Miał być to Laurent, Laurent Blanc, ale jako że z, yy, trafiłem chyba z dwie, jakieś tam dwie trochę droższe karty, nawet już nie pamiętam, kto to był. I stwierdziłem, że jak sprzedam Hazarda, Goretzkę i Gnabry'ego, to będzie mnie praktycznie stać na Mbappe i tego, i Neymara, to stwierdziłem, że po prostu dokonam tej zmiany i wezmę Seedorfa, bo miałem dziesięć swapów zrobionych. W filmiku pokażę także wam nową, odświeżoną cztery dwa trzy jeden i zobaczymy sobie troszeczkę highlightsów. W tym tygodniu wbiłem Golda trójkę. Miałem wbić tylko srebro jeden, żeby po prostu mieć zagwarantowany dostęp do FUT Champions, no ale jako zobaczyłem, że Messi walnął hat-tricka, to stwierdziłem, że on jest naszym takim brakującym ogniwem, także spróbujemy wbić tego Golda trzy, może coś uda się z tego wyciągnąć. A teraz przejdziemy sobie do odświeżonej drużyny i do yy, taktyki. Więc przechodząc do drużyny. Więc co my tu mamy? Mamy Kyliana Mbappe, upragnionego, mamy Neymara, yy, w składzie znalazł się Aouar i niestety Dembele, jaka taka nasza mała chemistry bitch, bo no nie stać mnie na Messiego, niestety. Ale tak jak wspomniałem, możliwe, że w końcu raz z tych pików coś się trafi, że Messi by się tu wpasował do naszego składu idealnie. Aczkolwiek planuję yy, wstawić sobie tutaj, póki co, jeżeli nic by nie wpadło, yy, wstawić sobie tutaj Wernera, yy, dać tutaj yy, Gnabry'ego i oni wtedy będą mieli pełne zgranie i po prostu będę musiał wymienić yy, Carvajala póki co na, yy, na Semedo, na Nelsona Semedo, gdyż na razie niestety w naszym składzie musi zostać to Lenglet, ale możliwe, że jakoś po prostu albo i teraz pytanie, kogo robić, pytanie do was, kogo robić za ostatnie swapy, czy robić tego Hierro, czy robić bardziej przyszłościowo robić Edwina van der Sara. Widziałem, że sporo ludzi gra tym Edwinem van der Sarem, bardzo dużo meczy na niego zagrałem i szczerze mówiąc było mi bardzo ciężko strzelić mu bramkę, był bardzo dobry w sytuacjach na jeden na jeden. Jest bardzo dobry w karnych, gdyż przegrałem chyba, nie wiem, chyba z trzy mecze przegrałem po rzutach karnych. W ogóle zrobiłem w tym tygodniu bardzo dobry bilans, bo zrobiłem golda trójkę, to fakt, ale zrobiłem to tylko dlatego, że miałem bardzo mało czasu, jak zwykle zresztą. <laughs> I zrobiłem czternaście pięć tym składem. A jeden mecz chyba zagrałem jeszcze z swoim starym składem i chyba pierwszy mecz nawet chyba wygrałem. A może to była porażka, nie pamiętam. Także ogólnie gra mi się Neymarem i Mbappe bardzo dobrze. Jeszcze do końca się nie nauczyłem używać ich tym, ich, ich sztuczek, jakiś tam jak wkomponować te elastiko, jakieś tam inne chore rzeczy. Ale ogólnie, ogólnie jest dobrze, oceniam to, oceniam to jako duży upgrade. Wtedy wiadomo, wtedy jeżeli dał, dalibyśmy Wernera do składu, Gnabry'ego na skrzydło za, za Dembele, po prostu Aouar zostałby naszym C D M-em. Nie wiem, czy sobie na tym, na tej pozycji poradzi, ale powinien sobie poradzić, gdyż no, staty ma całkiem dobre, jeżeli chodzi o obronę.
Jeżeli dalibyśmy mu cień, to myślę, że byłoby spoko. Albo może po prostu dalibyśmy mu wtedy kotwicę. No, zobaczymy. Zobaczymy, co wyjdzie po nagrodach za FUT Champions, wiadomo. Aha, i teraz przejdziemy sobie do... Nie, nie, nie tutaj. Przejdziemy sobie do taktyki, którą troszeczkę musiałem zmienić. I myślę, że zmieniłem ją na dobre. Jeżeli chodzi o cztery dwa trzy jeden, cztery cztery dwa póki co zostało, zostało takie samo. Jeżeli, no, obecnie jeszcze planuję, planuję w tym tygodniu zrobić filmik, ale to jeszcze muszę troszeczkę potestować. Filmik, który z taktyką, która jest, myślę, że jest idealna, jeżeli chodzi o granie dla ludzi z, z tym zagęszczonym skrzydłem, z tą taktyką, którą się mur-, murujecie, a także też y, obecnie robię filmik, jak w ogóle tego używać, gdyż y, są tego plusy i minusy, ale można, można to troszeczkę obejść, no ale no nieważne, teraz przejdziemy sobie do taktyki. Y, mamy tutaj zrównoważoną. Defensywnie mamy pięć szerokości i sześć głębokości, aczkolwiek tutaj możecie sobie to, możecie sobie to troszeczkę cofnąć, jak tam zależy od was. Ja wolę grać troszeczkę wyżej linią, tak jak już wspominałem, i trochę wyżej odbierać piłkę, wtedy daje to wam większą szansę na, na kontratak. Yy, ofensywnie mamy tutaj zrównoważony także. Mamy tutaj pięć cztery dwa dwa. Tutaj się chyba za wiele nie zmieniło, chociaż myślę, że tutaj w defensywnym się trochę zmieniło od ostatniego filmiku. Nawet dokładnie nie pamiętam, ale jeżeli chodzi, to zmieniło się tutaj w wytycznych. Także jeżeli chodzi o waszego strikera, to mamy tutaj tylko zostawaj z przodu i zostawaj na środku, a reszta jest mix. Jeżeli chodzi o waszych, o waszego środkowego S P O, on zostaje na środku, reszta jest yy, normalnie. Jeżeli chodzi o waszych bocznych, yy, bocznych atakujących pomocników, oni zostają wszystko na, wszystko na, na balansie. Jeżeli chodzi o waszych C D M-ów, tutaj <laughs> znalazł się tu Werner, bo zmieniałem dopiero, dobra, nieważne. Yy, zostają, oni zostają, zostają z tyłu i kryją środek. I jeżeli chodzi o waszych bocznych obrońców, to oni zostają z tyłu i możecie sobie ich zostawić na overlap, bo jak będziecie używali tej taktyki, żeby oni szli do przodu, no to wtedy potrzebny wam jest overlap, żeby oni zostawali jak najbliżej skrzydła, jak najbliżej linii końcowej. Także to jest tyle. Myślę, że zmieniły się tutaj tylko wytyczne dla bocznych, dla bocznych pomocników ofensywnych, a także, a także tutaj się troszeczkę chyba pozmieniało. Jeszcze to sprawdzę, zanim to wrzucę, ale myślę, że tutaj było troszeczkę inaczej. Myślę, że tutaj chyba było defensywnie, chyba tutaj było pressure, pressure on heavy touch, ale nie jestem pewny, ale zmieniłem to na zrównoważony i w sumie jest lepiej, gdyż pressure on heavy touch było dobre, Ale jeżeli ktoś, trafiliście na kogoś naprawdę ogarniętego i ktoś potrafił naprawdę dobrze grać z kontry, to bardzo łatwo szło to rozklepać i też piłkarze jednak wybiegali trochę ze swoich pozycji. Tutaj, tutaj prezentuje się to bardzo dobrze. Traciłem mniej takich bramek. Teraz myślę, że najsłabszym ogniwem w składzie póki co jest Lenglet. Diego Carlos jest, myślę, że nowym szefem tej obrony. Myślę, że jest tak dobry, albo może i lepszy niż Varane. Jeżeli chodzi o niego, to tylko troszeczkę zdycha pod koniec meczu. Jeżeli gra się w FUT Champions na dogrywkę, no to jako, że on ma chyba tam, nie wiem, z siedemdziesiąt staminy, czy coś, taki, coś takiego dziwnego, sobie sprawdzimy, no to po prostu, o, sześćdziesiąt osiem jeszcze lepiej, no to y, wtedy pod koniec meczu ma on bardzo ciężko. Aczkolwiek no nie, nie zauważyłem, żeby to było jakimś mega problemem, ale jest mega szybki, ma posturę jak szafa i ogólnie jest kozakiem. Dobrze, teraz przejdziemy sobie do y, jakichś tam highlightsów i a, puść, a nową taktykę myślę, że wypuszczę w czwartek. W czwartek? Raczej wypuszczę w czwartek razem z nagrodami za FUT Champions. Dobrze, przejdźmy sobie teraz do highlightsów. Więc pierwsza drużyna, dosyć ciekawa, dosyć ciekawie zbudowana. Nie powiem, że nie. Tutaj mamy akcję Neymara, <laughs> Neymar i Mbappe, Neymara podania, jak i wykończenie. Naprawdę stoją na bardzo wysokim poziomie. Jeżeli chodzi o Mbappe, to mimo tego, że ma słabsze statystyki niż Werner, no to yy, myślę, że absolutnie deklasuje Wernera. Nie wiem, na czym to polega, gdyż mój Werner, ten za S B C, dostał dopiero upgrade'a do dziewięćdziesięciu, ma więcej pace'a, ma więcej, ma więcej strzelania, ma <laughs> więcej driblingu. Po prostu brakuje mu czterech gwiazdek sztuczek, a nawet pięciu w przypadku Mbappe, a po prostu no jest śmietnik. No parę, parę akcji, w których wpuszczałem go z ławki, no absolutny kryminał. Jak w <laughs> zeszłym tygodniu grało mi się nim absolutnie rewelacyjnie, tak w tym tygodniu, o i tutaj brameczka Awara i tutaj już mamy po pierwszym meczu. Mecz był dosyć ciężki, muszę przyznać, ale w drugiej połowie znalazłem taki swój rytm. No i widzimy, yy, zakolejkowana pauza, no wiadomo, czym to się skończy. Kolejna drużyna, ten mecz, myślę, że przegrałem. Także ten mecz był bardzo ciekawy, już mój, mój błąd w pierwszych minutach tego spotkania, wybiegłem za daleko tym Diego Carlosem. No nie powinienem się tak zachować, aczkolwiek no ta piłka tutaj odbiła mu się od pięty gdzieś. No i mamy jeden jeden. Tutaj już przeszliśmy sobie do drugiej połowy, gdyż w tej pierwszej połowie nic tam się za, za bardzo nie wydarzyło. No i mamy Neymara i Finezja i to, i to, się, i to siada. No i bardzo często tutaj Neymarem finezyjne uderzenia, no po prostu rewelacja. Aczkolwiek uderzenia na siłę tak samo, no ma, ma coś w sobie w tym roku. Tak samo jak i w zeszłym. No, w sumie w zeszłym roku nawet chyba nie miałem okazji nim. O i tutaj też błąd, błąd w obronie.
Błąd tym Lengletem. Myślę, że Lenglet, myślę, że tutaj przeszkadza nie tyle co statystyki Lengleta, a jego, jego fizyka, jego sylwetka w grze, gdyż yy, gdyby to był Varane, myślę, że Varane tutaj by wgniótł po prostu przeciwnika w, w ziemię i to tyle by było. Tutaj osiemdziesiąta dziewiąta minuta, jak widzicie, przegrywam. Tutaj osta-, ostatni jakiś tam desperacki atak, tutaj wpuściłem sobie to Ronaldo, gdyż stwierdziłem, że muszę to, muszę to spotkanie wygrać, nie mogę tego przegrać. Gdyż yy, o ile dobrze pamiętam, to dosyć dominowałem tutaj przeciwnika, po prostu nie mogłem skończyć, no i wiadomo, no wcześniej miałem bardzo wiele sytuacji, których wam tutaj nie pokazuję, no a coś takiego wchodzi, no z przód obrońcy jest finezyjny strzał Neymarem, no i tyle, nie? Tutaj mamy jeszcze ostatnia akcja, tutaj absolutny kryminał, jeżeli chodzi o Wernera, żeby tego nie trafić, nie wiem, czy to jest moja wina, czy to jest wina op- statystyki opanowania i tutaj konkurs rzutów karnych. Grałem, chyba przegrałem w tym tygodniu cztery albo pięć spotkań, z czego trzy były po rzutach karnych, także i to jest coś, co muszę poćwiczyć w tym tygodniu. Gdyż zacząłem je wykonywać w sumie, później się zorientowałem, że w ogóle zacząłem je wykonywać zupełnie inaczej niż to robię zwykle, gdyż po prostu yy, celowałem po prostu w róg, liczyłem na to, że po prostu przeciwnik yy, stwierdzi, że, że, że blefuje i że po prostu strzelę w drugi róg albo strzelę w środek, no i, no i niestety nie wyszło mi to za dobrze. No tak jak strzeliłem <laughs> chyba jednego karnego w tym spotkaniu, no nie było, no byłem sobie w sumie zły na siebie, że przegrałem ten mecz, no ale cóż, no zdarza się. Ale w tym tygodniu grałem sobie zupełnie na luzie, tak jak, tak jak wspominałem. Chciałem tu wbić srebro jeden, żeby mieć pewny, pewnego jednego, chyba tam jest jeden pik. I po prostu e, pewny dostęp do kolejnego FUT Champions, żeby móc sobie jednak... O, tutaj mamy kolejny meczyk. Tak, żeby, żeby tutaj w sumie źle się zachowałem, bez kitu. Tak jak oglądam później te swoje, tak jak oglądam później te swoje mecze, to bardzo, bardzo dużo daje, możecie sobie zapamiętywać swoje błędy i tak dalej. Myślę, że na PlayStation y, można sobie to, można sobie to nagrywać i później oglądać. Nie wiem, jak jest na Xboxie. Na Xboxie chyba tylko można ileś tam minut. Tutaj kolejne złe podanie z mojej strony, to też trzeba pamiętać. Ale nieważne, o czym ja to tak, miałem, miałem wbić tylko to srebro jeden, po prostu żeby mieć jakiegoś tam pika, jakieś tam, jakieś tam paczki, żeby jakieś pieniądze móc wygenerować, gdyż się spłukałem na tego Neymara i tego Mbappe. Ale później jak zobaczyłem, że Messi trzasnął hat-tricka, chyba jakąś tam asystę i coś, to stwierdziłem, że no jest na dziewięćdziesiąt pięć procent dostanie on tego informa, no byłoby super go trafić, gdyż on tutaj, że tak powiem, wypełniłby naszą układankę w ataku i wtedy mógłbym się bardziej skoncentrować na obronie. Ja tutaj Mbappe. No, no coś pięknego, jeżeli chodzi o Mbappe, tutaj zaczęliśmy wracać do tego spotkania, tutaj troszeczkę też yy, czułem taki niedosyt po pierwszym, po pierwszej połowie, po prostu też dominowałem tutaj przeciwnika, po prostu nie mogłem strzelić bramki, tutaj ten Griezmann po prostu doprowadzał mnie do szału, takie, takie strzały mu wchodziły, że to jest masakra jakaś. A tutaj mamy Mbappe na dwa dwa, tutaj troszeczkę nie zaufałem <laughs> Seedorfowi, a mimo tego, że wydaje mi się, że strzelił dla nas jedną bramkę, mam tutaj gdzieś statystyki, ale już nie chcę mi się tego teraz otwierać, ale wydaje mi się, że w tych spotkaniach, w których zagrałem, Mbappe strzelił chyba ze cztery bramki mniej niż Werner w zeszłym tygodniu po prawie wszystkich, gdyż w zeszłym tygodniu nie zagrałem chyba tylko trzech spotkań. W zeszłym tygodniu wbiłem też Golda dwójkę, tutaj Ronaldo, tak jak w prawdziwym życiu, piłka w trybuny. <laughs> I te, co był też Toty Ronaldo, także myślę, że teraz, że to jest też problem tego, że jego statystyki są tak przepompowane. I tutaj Griezmann z prawej nogi, dziewięćdziesiąta czwarta minuta, no tutaj już praktycznie się zagotowałem. Z prawej nogi Griezmann chyba ma tylko trzy z tej słabszej. Znowu Werner mi podpadł w, ten, w tej sytuacji. Możecie, mogliście sobie zobaczyć statystyki, no czternaście strzałów, jedenaście celnych, no, no nic nie chciało wchodzić. Kogo on tu miał na bramce? Czy on tu miał Van der Sara? Się dlatego chyba o tym Van der Sarze tak mówiłem? A nie, to był, to był Neuer akurat. Tak, ale na Van der Sara w tym tygodniu grało mi się bardzo ciężko. Tutaj bramka to, bramka Toty Ronaldo, <laughs> wypożyczonego zresztą. Tutaj znowu akcja Toty Ronaldo. No Toty Ronaldo, myślę, że w porównaniu do, do normalnego Ronaldo to jest w ogóle zupełnie coś innego. Gdyż rozmawiałem z wieloma swoimi znajomymi, Toty Ronaldo to absolutny kloc, Toty Ronaldo mówię, normalny Ronaldo, absolutny kloc, jeżeli <laughs> chodzi o Toty Ronaldo, to jest w ogóle zupełnie inna liga. Mimo tego, że jest to, jest to tylko pięć overalla, w ogóle zupełnie inaczej się zachowuje ten jego dribbling. No i tutaj mamy Mbappe, piękna brameczka, piękna akcja, tutaj asysta od Wernera, akurat dobrze, że chociaż tego nie schrzanił. I tak to się skończyło. Jeżeli chodzi o kolejne filmiki, to tak jak wspominałem wcześniej, zobaczycie w tym tygodniu nową taktykę, która pomoże wam w... i mi zresztą też pomoże w graniu na te overload the ball side, czyli to jest chyba zagęszczenie skrzydła. Dalej komentujcie z nazwami dla grupy na Facebooka, gdyż konkurs jest dalej otwarty, a słyszymy się w czwartek lub w piątek z nagrodami za FUT Champions i właśnie z tą nową taktyką. Myślę, że to będą dwa osobne filmy i tak. Także do zobaczyska.